Cześć, tu Magda z podcastu Prezentacja na owacje, audycji o prowadzeniu spotkań, sprzedaży i prezentacji, ale takim bez zadęcia, nie na scenie, tylko dla sprzedażowców i marketingowców, którzy na co dzień chcą to robić dobrze. No i w tworzeniu tego podcastu na pewno wielki udział miał Marek i jego kurs. PodcastPro kupiłam, kiedy miałam nagrane 3 odcinki. I zaczynałam szukając czegoś na YouTubie, w Google, ale chciałam sobie tą wiedzę uporządkować i robić to naprawdę porządnie. Co do wyboru kursu nie miałam za bardzo wątpliwości, bo i na konferencji mojej wielkiej firmie znajomy poradził mi, że to jest kawał dobrej wiedzy. Poza tym w ogóle mała wielka firma zaszczepiła we mnie tą moją miłość do podcastów, więc kupiłam, zaczęłam przerabiać. No i co widzę? Że jak na okładce mam mikrofon, to to jest passé. A jak mówię, że jeśli coś tam, to ten podcast jest dla Ciebie, to to już jest oklepane. I myślę sobie, kurczę, ja te wszystkie babole popełniłam, więc nie nadaje się do wykasowania, pozamiatane. No ale uparłam się, nagrałam to już z 5 razy, więc nagrywam 6. Ale jeszcze stop klatka, wrzuciłam to na grupę PodcastPro na Facebooku. No i zaraz dostałam informację, że daj spokój, nie nagrywaj, nie kasuj, jedziemy do przodu. Było, minęło, teraz już będzie tylko lepiej. I to jest chyba ta wisienka na torcie kursu, ta społeczność podcastowa i ci współkursanci, z którymi się dopingowaliśmy, którym sobie konsultowaliśmy coś, czy łączyliśmy się w bólu tworzenia, to robi cały fajny klimat tego kursu. Więc oczywiście każdy moduł przyniósł mi bardzo dużo praktycznej wiedzy, którą wykorzystuję przy nagrywaniu do dzisiaj. Na pewno live'y przyniosły bardzo dużo odpowiedzi na pytania, które mi chodziły po głowie i też na takie, które mi wtedy nie przyszły do głowy, ale zadał je właśnie ktoś inny z kursu. Więc z całego serca polecam, zarówno jeżeli myślisz o podcastowaniu, jak i już postawiłeś pierwsze kroki, tak jak ja, to na pewno się nie zawiedziesz. No i chociaż Marek nie pozwolił tak mówić, to jeżeli chcesz robić dobry podcast, to ten kurs jest dla Ciebie. A jeżeli prowadzisz spotkania albo prezentacje w swoim życiu zawodowym, to wpadaj do mnie na prezentację na owacje. Jestem na każdej większej platformie, na Spotify'u, na Google Podcast, na Apple czy na Empiku. No i posłuchaj, jak mówić, żeby chcieli Cię słuchać. Trzymam za Ciebie kciuki. Powodzenia!